Hello, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Pitora dziewięćdziesiąt siedem, to jest kolejny materiał na moim kanale. Dzisiaj Battlefield cztery, operacja blokada, hardcore, wyjątkowo hardcore, hardcore wyszedł mi dzisiaj. Może wyszedł czy nie wyszedł, powiedzmy, że na tej mapie to generalnie się kampi i niestety nie dało się tego uniknąć. Eee, ale parę ciekawych miejsc było, które być może mogłem nie ukazać akurat w tym filmie, ponieważ trwało to na tyle krótko, że po prostu nie miało sensu. Ale pewnie was sam tytuł filmu zdziwił, znając pewnie was. Niestety, no niestety robię sobie, robię sobie małą przerwę od kanału i to niestety jest przerwa przymusowa, ponieważ szkoła, no właśnie, szkoła. Jest maj, pod, do końca maja muszą zostać wystawione oceny wszystkie. Niestety parę przedmiotów muszę popoprawiać, więc ym, od razu chciałbym was ostrzec po prostu, że w ciągu co najmniej około, tak zakładam, nie? Do, za dwa, dwa tygodnie co najmniej żadnego materiału nie będzie, czyli w ten weekend się coś pojawi i w ciągu następnych dwóch weekendów po prostu nic nie będzie, bo nie będę prawdopodobnie miał na to czasu. No więc dlatego od razu was ostrzegam, że żebyście się nie martwili, żeby nie było potem dopytywań typowo, typowych, że Pitoras, gdzie są w ogóle filmy, czemu się nagle znowu nie ma i tak dalej. No od razu dlatego właśnie daję taką informację, że taka sytuacja niestety jest i niestety muszę ją rozwiązać. No po części jest ona spowodowana przeze mnie, no ale no co zrobię, no nic nie zrobię. Co do samej rundy. Hmm. Tak jak widać, kampię. No niestety, kam kampienie ma często krótkie nogi, tam inaczej, krótki swój żywot, o. No i niestety w pewnym momencie skończyła mi się amunicja kompletnie i byłem skazany wręcz na yy, strzelanie pistusiem, czyli pistoletem. M dziewięć, jeśli dobrze pamiętam. I, i tak czy owak mi się nawet w M dziewięć skończyła prędzej czy później amunicja, więc niestety po, pod koniec tego filmu zobaczycie prawdopodobnie, prawdopodobnie, że latałem przez pół mapy, szukałem amunicji, aż, aż łaskawie ktoś mi dał. Ale pod koniec akurat udało mi się jeszcze ostatniego fraga wybić, więc było, było dobrze. Eee, więc co tu jeszcze mogę powiedzieć? Eee, na temat G T A. G T A, tak jak mówiłem, będzie rzadko, bardzo, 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 bardzo rzadko, dlatego że to jest kanał typowo battlefieldowy.
Co do samego Battlefielda, chciałbym się was zapytać, czemu, czemu, że, znaczy czemu, no właśnie też czemu e, tak mało was ogląda tych filmów, takie jakieś zdziwienie. Ostatnio dwa filmy, kurde, naprawdę miały mało wyświetleń w porównaniu z jeszcze bardziej, jeszcze starszymi. Naprawdę zdziwiony jestem i nie wiem, czy to chodzi o temat, o tytuł wam chodzi, o co tu chodzi, czy że na to nie zwracacie w ogóle uwagi. Dlatego taki mały apel do was. Chciałbym, żebyście mi napisali po, w ciągu tych dwóch tygodni jakieś tematy, konkretne jakieś fajne tematy, yy, które bym mógł po prostu nagrać w późniejszym czasie dla was, żeby po prostu ten kanał był ciekawszy. Chcę, żebyście mieli jakiś wpływ na ten kanał. Już mi głos dzisiaj siada nawet, bo parę innych rzeczy też nagrywałem. I no po prostu tak mówię, chcę, mieć, żeby, chcę, żebyście wy mieli właśnie wpływ na ten kanał, żebyście coś, jakiś pożytek, żebyście mieli z tego kanału, żeby no. No wiecie, no chyba wiecie, o co mi chodzi. Po prostu napiszcie mi w komentarzach na Facebooku, tak mam Facebooka, mało osób tylko lajkuje. Jeśli napisali propozycje tematów, na jakie bym mógł się wypowiedzieć w kolejnych komentarzach dogrywanych, bądź komentarzach na żywo. No właśnie, komentarze na żywo, inna to jest kolejna sprawa. Czy powinienem nag- nagrywać komentarze na, ży na żywo, czy dogrywana? Dogrywane, więc to jest też takie moje małe, maluteńkie pytanko. E, dobra, zbliżamy się do końca odcinka. Niestety już tak szybko, bo niecałe pięć minut ma odcinek. Więc mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Teraz zobaczycie tego ostatniego fraga, którego właśnie w tym momencie wybiłem. No i to było na tyle. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeśli tak, to daj łapeczkę w górę. Tak jest, żebro like to jest właśnie o to jest. No i do zobaczenia w kolejnym materiale, ale właśnie dopiero za dwa tygo- za dwa, trzy tygodnie. Piszcie w komentarzach, jaki chcecie temat. Pa, pa!